8 rano, sobota, pędzę na trening. Dzisiaj mam dwie solistki i mini formację. O nie, zamarznięte szyby. Trzeba będzie skrobać. Jeju, zobaczcie, słodziaczki mają takie same stroje jak my, ale cute jest! Uwaga, Gwardia Świętego Mikołaja. Proszę, moja mama ma taką obstawę choinki. Rodzina Krasnali w komplecie. I proszę, jaka piękna. Proszę, jakie piękne papiery do pakowania prezentów. Ten jest śliczny, ten jest śliczny i ten jest śliczny. To był numer 1, numer 2, później numer 3. Także są przecudowne. Także dzisiaj będą pierwsze spakowane prezenciki. Śliczne! W Biedronce, po 3 złocisze. Nieskromnie rzecz ujmując, uważam, że balkonik jest 10 na 10. Świątecznie. Polecam. Z tej strony troszkę jest krzywa ta choinka, ale generalnie z dołu wygląda to pięknie. Czuję się jak Griswold, tylko w wersji budżetowej. Także cute. No i kolejna iconic potrawa, czyli bigos. Moja mama zrobiła świeżutki dzisiaj jest, także dzisiaj kolacyjka wjeżdża. Klimacik, a w tle królowa vlogmasów, czyli Andziaks. No i moja piękna choinka. Jedna i druga.
Uwaga, uwaga, jest godzina 23:30, a ja dopiero siadam, żeby do Was pogadać. Kurde, nie wiem, czy nie słyszycie pieca, jak w tle chodzi. Generalnie ja dzisiaj miałam mega crazy dzień, bo od rana pierwszą połowę dnia zajęły mi treningi, miałam trening solo, później trening mini formacji i trening drugiej solówki i poszło super. Każdy trener na pewno zna takie uczucie, jak wychodzi z treningu i wszystko w ogóle wychodzi super, mega. Także dzisiaj były takie treningi, także jestem bardzo zadowolona. Później pojechaliśmy do moich rodziców. Jak jestem też u rodziców, to staram się aż tak dużo nie nagrywać, no bo jednak czas rodzinny to czas rodzinny. I tam też mieliśmy do pozałatwienia kilka spraw. Później pojechaliśmy na zakupy, chociaż troszkę tam Wam tego pokazałam, ale nie aż tak dużo. I tak naprawdę jak przyjechaliśmy do domu, to ogarnialiśmy. Ja jeszcze właśnie, co już mogliście wcześniej widzieć, robiłam wstążki i do końca przystrajałam naszą choinkę. I odkryłam, że połowa naszych lampeczek, bo jak widzicie, tylko połowa się świeci, jest na baterie słoneczne, a my tam w ogóle nie mamy słońca, więc teraz jakoś musimy to rozwiązać, bo one się po prostu wyładowały i teraz się nie świecą, bo są po prostu rozładowane. Także jakoś musimy to rozwiązać, ale przez to wszystko dzisiaj tak naprawdę nie otwarłam kalendarzy. No i otworzę tylko dwa z herbatkami, z czekoladkami, bo piesek już też śpi w sypialni z Markiem, także dzisiaj otworzę tylko dwa. No bo oczywiście musi się to zdarzyć. I dzisiaj mamy już 14 grudnia, za 10 dni Wigilia. Ale piękny taki domeczek. Wyostrzy się. Taki piękny, słodki domeczek. Także superancko. I teraz kalendarz z herbatkami. Okej, dobra, troszkę się <laughs> urwało. Całe. No i słuchajcie, chyba się zsunęła ta herbatka, jest jakaś zsunięta, ale dobra, już nie będę tam grzebać. No, generalnie znowu się powtórzyły, także myślę, że dzisiaj też pewnie była powtórzona i zobaczymy, co jutro. Ale no, na razie jestem, już mówiłam, ten kalendarz w ogóle mam ochotę go całego otworzyć i już nie otwierać dalej. Jutro rano jedziemy na 10 na sesję, ponieważ dostaliśmy właśnie w prezencie taką sesję świąteczną. Także jedziemy, zabieramy świąteczne kubeczki, świąteczne outfity, zabieramy pieska i nie mogę się doczekać, bo to będzie nasza taka pierwsza sesja, odkąd jesteśmy razem.
z moim chłopakiem i też fajnie będzie mieć taką pamiątkę i może to jakąś właśnie taką tradycję zapoczątkuje. Także zobaczymy i właśnie no, o 9:50 musimy być na miejscu. Tam musimy też dojechać, także ja jutro muszę wstać o 7 rano, żeby po prostu umyć włosy, ogarnąć je, przygotować outfity. Mniej więcej już w mojej głowie są te outfity ogarnięte, ale no wiadomo, że zobaczymy też, jak to będzie. Jedyne, co mamy wziąć, to mamy zabrać kubeczki świąteczne, także postanowiłam też właśnie, że zrobię nam w termos gorącą czekoladę albo kawę, pewnie kawę, bo to będzie wcześniej rano i właśnie najwyżej sobie później na sesji wypijemy, także jestem ciekawa, jak to wszystko będzie przebiegało. Temat, o którym chciałam porozmawiać, to materiały ze środy. Słuchajcie, po prostu robiłam wielką czystkę w iPhone'ie i zrobiłam to drugi raz w życiu i słuchajcie, w zeszłym roku na Vlogmasach stała mi się identyczna sytuacja, tylko wtedy Vlogmasy nagrywałam jako rolki na Instagramie i właśnie miałam taką sytuację, że jakby czyściłam telefon i w momencie, kiedy wyczyściłam i usunęłam te z ostatnich usuniętych, okazało się, że tam były niektóre z tych materiałów i po prostu mi to wszystko ucięło, a że ja nie miałam czasu jakby w tym tygodniu mniej więcej posprzątać tej właśnie galerii, no to <clears throat> zrobiłam to wszystko za jednym razem, no i myślałam, że nie usunęłam tych materiałów ze środy, ale je usunęłam. No i później też wyczyściłam ostatnio usunięte, jak robiłam tą wielką czystkę, no i później się okazało, że rzeczywiście te materiały ze środy tam były. No także niestety dostaliście krótkiego vlogmasa czwartkowego i tego dłuższego z choinką. No i ten weekendowy raczej będzie połączony, bo dzisiaj aż tak w sumie dużo nie nagrywałam, ale przynajmniej udekorowałam balkon, także świąteczna atmosfera już na całość. No, także teraz zostało mi tylko pozmywać, bo ja nie lubię, jak rano wstajemy i jest po prostu nieogarnięte, także teraz tylko pozmywam. Jeszcze pewnie miałam dzisiaj kilka planów, ale w sumie tak się to wszystko potoczyło, że pewnie to przeniosę na jutro. Jutro, jak jeszcze się uda, to może pojedziemy wieczorem na jarmark, ale to jeszcze zobaczymy, wszystko zależy od pogody i od planów, a u nas to często różnie bywa, także biorę się za zmywanie, uciekam spać, bo jutro 7 rano muszę się obudzić piękna po prostu i gotowa na session profession, także na pewno zobaczycie backstage.
Ogólnie słuchajcie, hicior. Odwołaliśmy sesję, bo rano jak wstaliśmy, to spisałam się właśnie z panią fotograf, która miała nam robić sesję. No i ogólnie to padało, było mega zimno. No i odwołaliśmy. Więc moje wstawanie wcześniej i szykowanie się poszło na nic, ale jest teraz 9:30, na 9:50 mieliśmy mieć sesję. Czy wy widzicie tą pogodę jakaś zrobiła? Świeci słoneczko, jest super, świetnie, fajnie. Także no cóż, ale przełożona sesja na za tydzień. Przedostatnia niedziela, gdzie otwieramy kalendarze adwentowe. Za tydzień będzie już ostatnia. Sesja nie wyszła, ale chociaż kalendarze. Dobra. Misiek, gdzie my jesteśmy? Wczoraj nie otworzyliśmy, bo pan już spał, jak ja otwierałam kalendarze. Czyli 14. <gasps> Serduszko! Zasmakowało ci to serduszko wtedy, co? No i znowu się je ciężko wyciąga. Serduszko. I 15. I 15 znowu kosteczki. Czekaj, bo serduszko łatwo się otwierało chyba. Wtedy pamiętam. Otworzymy później, dobra? Nie mogę ci otworzyć. Herbatki. Pewnie znowu się powtórzy. Tak jest! Czyli generalnie po prostu było 6 herbat i one się powtórzą 4 razy pewnie. Więc jeszcze tylko tak naprawdę jedna była taka dobra. Cinnamon blueberry. A reszta była niedobra. Znaczy nie, że nie była niedobra, po prostu smakowała jak zwykła herbata. I czekoladka. 15. Bucik. Bucik Świętego Mikołaja. Teraz. No. Także kalendarze otwarte. Misiu, zaraz Ci dam. Ok? Dobrze? Także lecimy z tą niedzielą. Ogólnie to mieliśmy jechać na jarmark, ale w zasadzie wróciliśmy od moich rodziców, bo byliśmy odebrać znowu auto. Nie pytajcie. <clears throat> No i w zasadzie obydwoje byliśmy zmęczeni i źle się poczuliśmy. No i w sumie już jest 17 się zrobiła. Przyjechałam teraz na zakupy i chociaż porobię dzisiaj coś dobrego do jedzenia na kolację, żeby ten dzień nie był taki zmarnowany. Zakupy zrobione, także teraz będziemy gotować i tworzyć. A więc postanowiłam, żeby Trochę jeszcze wykorzystam ten dzień. Zrobię taką choinkę z ciasta francuskiego i normalnie ludzie smarują ją nutellą, ale stwierdziłam, że wypróbuję rozwiązanie, gdzie roztopię dwie takie czekolady. Także mamy ciasto francuskie, czekolady i bierzemy się za robienie. No, słuchajcie, cóż mogę rzec. Oczekiwania versus rzeczywistość. Nie jest w zasadzie aż tak źle, chociaż ten pień <laughs> wygląda jak taki prosto z lasu, także zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie smakować, jak ostygnie. Uwaga, taste, smak. Trochę mało czekolady. Za dużo ciasta. Ale jak się jeszcze po cukrze pudrze.